Moja przygoda zaczęła się w młodości. E, To była Wigilia, kiedy dostałem od rodziców resoraka. W tamtym momencie jeszcze nie wiedziałem, jaki to jest model. Dopiero po pewnym czasie tata zdradził mi, że to jest model Porsche dziewięćset jedenaście. W tamtym momencie to był mój najbardziej ulubiony resorak, którym najbardziej lubiłem się bawić, z powodu jego sylwetki, że miał piękne kształty, bardzo mi się podobał. I tak w sumie zaczął mnie intrygować ten, ten pojazd, że zacząłem szkicować właśnie ten samochodzik na kartce papieru. Po tym zacząłem szkicować kolejne auta, kolejne resoraki. No i tak można powiedzieć, że tak się troszeczkę rozwinął mój talent artystyczny, jeśli chodzi o e, szkicowanie samochodów. Było dużo momentów takich, gdzie rysowałem na lekcjach, e, na przykład lekcje matematyki, polskiego. E, moje zeszyty na ostatnie strony były strasznie za-, zarysowane, za to zbierałem mnóstwo jedynek. E, później jak moja mama szła do szkoły, to była strasznie zła na mnie. Nauczycielki się cały czas żaliły, że, pan, że pani syn ciągle coś bazgroli z tyłu na tych zeszytach. Więc moja mama przychodziła, brała te zeszyty, zobaczyć, co ja robię, i zobaczyła, że rysuję te samochody, więc w sumie mama powiedziała, dobra, Paweł, nic nie szkodzi, rysuj dalej, widzę, że fajnie to u ciebie wychodzi. Później tak naprawdę jak byłem w liceum, to samo, tak samo w zeszytach, w zeszyty zamiast e, zapisane lekcje, to ja szkice samochodów. Miałem raz taką sytuację, że siedziałem właśnie w ostatnim rzędzie i bardzo intensywnie szkicowałem swój pojazd. No i w pewnym momencie właśnie był harmider. Wykładowca zwrócił uwagę, że nikt nie słucha, nikt nic nie notuje, a chłopak z ostatniego rzędu i właśnie wskazał mnie, że zobaczcie, on wszystko zapisuje. Więc ja tak powiedziałem, no, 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 tak, bardzo ciekawy materiał pan przedstawił. No i tak można powiedzieć, że w każdy moment, gdzie można powiedzieć, i się nudziłem, i się nie nudziłem, gdzie miałem okazję, miałem kartkę papieru i długopis albo ołówek, no to szkicowałem. No i tak powoli, każdym krokiem jakby zarażałem się coraz bardziej motoryzacją.
Aż do momentu, kiedy stwierdziłem, że rysunek na kartce papieru mi nie wystarcza i postanowiłem poszukać programu trzy D, który umożliwi mi tworzenie właśnie tych modeli w, w trójwymiarze, co da też większe jakby wyobrażenie, większy wy-, jakby obraz tego, co stworzyłem. Także można powiedzieć, że to cały to był jakby proces. W pewnym momencie, kiedy moje prace się powiększyły, było ich coraz więcej, postanowiłem podzielić się troszkę w internecie moimi pracami i znalazłem pewną stronę, która umożliwia wystawienie swoich projektów i tam wystawiłem właśnie te wszystkie aktualne moje projekty. I to można powiedzieć, że to był taki punkt zwrotny, bo po wystawieniu dużo ludzi zaczęło się interesować moimi projektami. Największy przełom był, nie ukrywam, po wystawieniu modelu Bugatti. Wtedy dostałem najwięcej propozycji współpracy, chociaż już wcześniej, po wystawieniu Arrano, pierwszego samochodu, który zrobiłem z wnętrzem, już dostałem mniejsze propozycje współpracy w programie właśnie trzy D. Pierwszy mój kontrakt poważny był to kontrakt zagraniczny z firmą z Niemiec, która chciała, żebym stworzył mały samochodzik, taki miejski. Zacząłem po prostu tworzyć szkice, później przerzuciłem szkice do programu. Mój zakres, zakres i wachlarz możliwości polegał tylko na tym, żeby zaprojektować samochód eksterior i interior od kwestii wizualnej. Proces projektowania przeze mnie polega najpierw na wymyśleniu tego, co chcę stworzyć, szukaniu inspiracji. Czasami zajmuje mi to miesiąc, czasami trzy miesiące, czasami pół roku. Zależy od tego, jak bardzo ma być skomplikowany dany model. Więc na początku szukanie inspiracji, potem wykonuję dużo szkiców różnego rodzaju. Przerzucam wszystkie pomysły, które wymyśliłem. Później z tych szkiców wybieram jakby najlepsze, najlepsze dziesięć szkiców. Po tej dziesiątce wybieram ten najlepszy pomysł i dopiero jak wybiorę ten najlepszy pomysł, W nim zaczynam zmieniać pewne detale, które jeszcze dla mnie jakby nie pasują. Kiedy już mam jakby taką finalną wersję na kartce papieru tego modelu, zaczynam tworzyć go w programie trzy D. Jednym z moich takich ostatnio takich ciekawszych i, i intrygujących projektów był karawan, który zaprojektowałem dla pewnej firmy na bazie modelu Mercedesa, który niebawem się pojawi. I mam nadzieję, że nie każdy będzie mógł skorzystać z usług tego oto pojazdu. Drugim takim projektem ciekawszym, nad którym pracowałem, była to też riksza, która miała być dosyć innowacyjna, bo nie miała posiadać człowieka, który miał napędzać z tyłu ten pojazd. Miała być to riksza elektryczna, która miała posiadać baterie słoneczne i po prostu być rikszą napędzoną elektrycznie. Oprócz tego, że projektuję dla firm zagranicznych, nadal projektuję samochody dla siebie i wystawiam samochody na stronie internetowej po to, aby ludzie, którzy śledzą moją pracę i mój design, żeby mogli ciągle śledzić to, co robię i jak rozwija się moja kariera, jak rozwija się mój pomysł na design samochodów. Inspiracji szukam wszędzie, gdzie tylko mogę. Najczęściej jest to fauna i flora, plus modele z dawnych lat, klasyki. Często jakby szukam też inspiracji w odzieży, w galanterii, w biżuterii, w zegarkach. Każdy ciekawy przedmiot może dać inspirację właśnie do, do stworzenia ciekawego na przykład wnętrza samochodu. Drogie zegarki mają pewną taką, pewien swój design, który można zastosować na przykład na konsoli samochodu i ja czasami też tego właśnie w ten sposób używam. Czasami podpatruję mebli na przykład, obserwuję na przykład jachty, mają fajny, fajny design, połączenie drewna, nowoczesności. Także wszędzie szukam inspiracji, gdzie tylko mogę. Najczęściej to jest fauna i flora. Jeśli chodzi o Bugatti, najwięcej inspiracji czerpałem naturalnie z modelów pana Gangloffa z lat trzydziestych, czterdziestych właśnie, kiedy Bugatti wypuszczało właśnie modele z jego karoserią i model Atlantic był tą inspiracją właśnie dla mojego Bugatti Gangloff. Poniekąd właśnie można zauważyć tą, Płetwę przez, biegnącą przez środek samochodu, te masywne nadkola, linia boczna, która jest na przykład w modelach Bugatti z tamtych lat, jest zaznaczona takim łukiem, u mnie też ją dobrze widać. Także takie detale jakby zbliżały mój model do właśnie modelów pana Gangloffa. Moje plany są takie, żeby wciąż rozwijać swoje pomysły, żeby wciąż tworzyć własne projekty, które będę wystawiał na stronie. Plus realizował się w projektach dla ludzi z zewnątrz. Nie ukrywam, że chciałbym trafić w przyszłości pod skrzydła jakiegoś studia designerskiego, które by bardzo pomogło rozwinąć moje umiejętności. Jeśli miałbym doradzić młodym designerom, sam jestem młodym designerem, chciałbym doradzić to, żeby się nigdy nie poddawali, żeby zawsze szukali nowych pomysłów, żeby nie powielali poprzednich pomysłów, nawet jeśli były one dobre. Według mnie każdy designer powinien szukać jakiejś innowacji, czegoś ciekawego. Nie powinien kopiować innych projektów. Bardzo ważne to, żeby miał swój charakter i żeby to, co projektuje, żeby miało duszę i charakter.